Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym w kilku słowach zaprezentować Wam nowy numer Głosu Karmelu. Od zeszłego roku jest to półrocznik, zatem trochę rzadziej gościmy obecnie w Waszych domach. Ufam jednak, że zmieniona szata graficzna oraz ciekawa treść artykułów Głosu Karmelu zrekompensują Wam w pełni tę zmianę. Zapraszam zatem bardzo serdecznie do zapoznania się z nowym wiosenno-letnim wydaniem numeru Głosu Karmelu. Poświęcony jest on zagadnieniu naśladowania Najświętszej Maryi Panny, które stanowi o prawdziwości naszej pobożności maryjnej i prowadzi do prawdziwej więzi z Bogiem. Liczne artykuły przybliżają nam sposób, w jaki święci karmelitańscy, święci Karmelu naśladowali Maryję w swoim życiu oraz wskazują, w jaki sposób również i my w naszej zwykłej codzienności możemy praktykować to doskonałe nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny. W numerze ponadto możecie znaleźć obszerny artykuł poświęcony jubileuszowi 50-lecia naszych misji karmelitańskich w Afryce, w Rwandzie i Burundi. Ponadto znajdziecie ciekawy materiał poświęcony nowej błogosławionej Karmelu, błogosławionej karmelitance bosej z Paragwaju, nazwanej Jaśminem Karmelu. Ponadto w dziale modlitwy każdy z Was może uzyskać wsparcie, pomoc i zachętę do tego, w jaki sposób wiernie praktykować modlitwę w swoim życiu. Zapraszam Was, moi drodzy, zapraszam Was wszystkich do sięgnięcia po wiosenno-letni numer Głosu Karmelu zatytułowany Żyć jak Ona, czyli o naśladowaniu Maryi. Bóg zapłać.